Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Shell Challenge. W poprzednim odcinku robiliśmy bajoro i tutaj drugą część ogródka. W tym odcinku skupimy się na wnętrzu naszego domku i oczywiście na ogródku naszym. Więc zacznijmy. Zastanawiam się, czy te drzwi zostawić w tym miejscu, ale wydaje mi się, że wybierzemy jakieś inne, raczej na pewno. Yy, te mi się nie podobają. I czy może je dać tutaj? I wtedy byłby to taki mały salon z wyjściem na ogródek. Tutaj na pewno w przedsionku zrobimy łuk. A jeszcze nie wiem, czy ten. <laughs> No już sobie jeszcze dam tu światło jakieś. Tymczasowe oczywiście. Potem będziemy wymyślać coś ładniejszego. Mam nadzieję, że o tym nie zapomnę. Może zaczniemy od kuchni, która wydaje mi się, że tu będzie na nią dobre miejsce. Jeszcze nie wiem, to się okaże. Chyba najpierw wybiorę meble. Dobra, będzie milenialsko. <laughs> Że tak powiem. To będzie lodówka? Trochę wchodzi w okno. No, to by była przesada. Może taką zwykłą, szarą. Dobra, sprawdzam, czy nie wystaje. O, idealnie. <laughs> Niech jest. Idealnie. Tak, i jeszcze te szafki bym chciała. Aha, nie, nie te. To muszą być takie wiszące. Yy... Nie mów się, że tu nie ma takich szafek. No to nie są do tego szafki. I one mają inny kolor, prawda? Świetnie po prostu. No nie wiem, czy to mi się podoba. Moim zdaniem to jest ładniejsze, ale jak nie ma do niej szafki wiszącej, to co ja mam zrobić? Yy, czemu to tak można zrobić? <laughs> Czekajcie. O co chodzi? Ale no, nie wiem, co myśleć o tym. Bo nie, no też nie pasuje kolorystycznie. Dobra, trudno. Życie. Tu zostawię jedno, bo i tak będzie jeszcze piec, więc nie ma sensu tam na siłę ciść nic. Ale piec będzie raczej tu? Może tu? A może, może tu? A nie, nie wiem. Dobra, zaraz znajdziemy jakiś piec. Aha, ja chciałam jeszcze te szafki wiszące. Boże. Dobra. Aha, świetnie. Tak, też nie będzie się mieścić, nie? Ech, tu nie będę cisnąć na siłę. No, na pewno głupio to z zewnątrz wygląda, nie? No. <laughs> A jakby zrobić coś takiego? Dziwnie to wygląda. Powinny być jeszcze takie, ale mniejsze. O nie. Nie wiem, serio. Tu dam szafki, tu nie. Proste, proste. To będzie lepiej to wyglądać. I piec. Jakby się uprzeć? Nawet to nie wygląda źle, nie? Albo... No. A ja bym chciała okap.
Okej. Myślę, że taka kuchnia jest okej. Jest znośnie, tylko jeszcze tą lodówkę przesunę do tyłu. Sprawdzę. O nie, wystaje. Teraz nie wystaje, nie zasłania okna. Dobrze. Teraz mogę zrobić kafelki i ściany, więc let's try. A czy te tutaj są białe może? Yy, są szare. A zróbmy szare. Zróbmy szare i będzie ok. Płytki w kuchni. A ściany? Czy to będzie przesada? Możliwe, że tak. Ej. Ej, myślę, że git. Myślę, że jest dobrze. <laughs> Myślę, że kuchnia dobrze wygląda. Problem jest z oknami i nie wiem, co mam z tym zrobić w sumie. Myślę, że to jest dobra lampa tutaj. Tylko się zastanawiam, bo jedyny większy pokój, który można zrobić, to jest tutaj. A wtedy będzie długi korytarz. No, taki dziwny to będzie. Chociaż... Aha, jeszcze trzeba zrobić łazienkę, kurde. Jakby to zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Tu by był pokój. No, a tu salon. I łazienka? Jezu, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Dobra, czyli te drzwi tutaj po prostu. I ich tu nie będzie. Albo nie, nie wiem jeszcze. E, wiecie co? Myślałam, że dach był trudny, ale to, co tutaj się dzieje, to przekracza moje możliwości wszystkie. I jednak najpierw trzeba zacząć od środka, a potem robić z zewnątrz, bo <laughs> ja nie wiem, co mam tu zrobić. Nie, serio, nie wiem. Serio. Na pewno musi być wyjście na ogródek, no bo jak już go zrobiłam, no to musi być wyjście na ogródek. W sensie, no można też od yy, z zewnątrz wejść do ogródka, ale moim zdaniem trochę dziwne. Nie mam miejsca, zrobię potrójne drzwi. Tak? Ej, no, a te drzwi są bardzo polskie moim zdaniem. Wiecie co? Załamka. Yy, chciałabym te drzwi, ale tylko to. Nie ma, chyba raczej nikt nie spełni moich wymagań. <laughs> A tu takie są niby, ale są bez okna i nie wiem, jak sobie z tym poradzić. Powiedzmy. A, z zewnątrz nie wyglądają źle. <laughs> Nie wiem. Nie wiem, czy dacie na środku, czy raczej tak z boczku. Tutaj może. I tu by było... Nie, tu łazienka nie może być. Tu może być łazienka. Yy, chcę powiedzieć, że Miałam załamanie nerwowe przy tym domku. E, jak widać, domek wygląda na razie tak, ale ja to zmienię i to bardzo dużo. E, kuchnia zostaje w tym miejscu, gdzie była, bo <laughs> powiedzmy, że mi się podoba na razie. Może jeszcze jakoś coś kolorystycznie w niej pokombinuję. Oczywiście te rzeczy tu poustawiam tak, jak powinny być. Ale to, co się dzieje tutaj, tu jest łóżko składane i wygląda tu głupio. I większość rzeczy, które tu jest, pójdzie wek, że tak powiem. Zostanie usunięta. Yy, musiałam odczekać dosłownie jeden dzień na to, żeby się za to zabrać z powrotem. Więc proszę, zacznijmy to teraz naprawiać tak, żeby to miało jakieś ręce i nogi. Może nie jest najgorzej, ale mi się nie podoba i wygląda dziwnie. I to łóżko mnie przeraża <laughs> tutaj składane najbardziej. Dobrze, więc dajcie mi to pousuwać na szybko. Dobrze, więc rzeczy, które zostają, to jest ten przedsionek, ta szafa, ta komoda, ten stolik, tylko on będzie w innym miejscu. To też raczej zostanie, ten wieszak na ubrania tutaj, zasłony i te lampy, bo mi się bardzo podobają i myślę, <laughs> że pasują do tych yy, betonowych ścian. Ten kwiatek jeszcze nie wiem, zobaczy się. I teraz layout. A więc tak, tu będzie salon. Tu będzie tak jakby sypialnia. Zobaczycie zresztą. I tu będzie ubikacja na cztery kratki. Więc zacznijmy to robić tak, jak to powinno <laughs> być. I żeby już nie straszyło i nie powodowało jakiejś depresji u mnie, bo tak to przez chwilę wyglądało. Mamy tą ścianę wydzieloną. Tu jest wąskie bardzo przejście do kuchni, ale jest i to jest najważniejsze. I zaczniemy od sypialni. Myślę, że to łóżko będzie tutaj pasować. No, myślę, że całkiem miło. Może jeszcze jakąś lampkę tu dodamy. Okej. Spróbujmy kolory. Ej, w sumie to wygląda spoko moim zdaniem. Myślę, że git. Jeszcze zobaczę na parawany. O, ten wygląda całkiem dobrze.
Może bardziej taki? W sensie one są dość podobne do siebie, ale ten ma tutaj jest bardziej jakby żółty i ma te drewniane wstawki, więc chyba go zastąpimy. Nie wiem, czy dawać dwa, czy jeden. Może i dwa. Tylko żeby były takie same jeszcze, to by było fajnie. Dobra. Ja bym chciała, żeby były dwa, ale żeby były o jedną kratkę mniejsze. Czy to wygląda dobrze? No trochę... Trochę klika, ale ogólnie myślę, że git. Dobrze, niech tak zostanie. To... Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Wyjdzie w praniu. Tak, to tutaj bardziej przesuniemy. I może tego kwiatuszka też damy bardziej tutaj. O, ja go zmniejszę w ogóle może. Nie wystaje jakoś bardzo, <laughs> więc może zostać. I salon. Tutaj może pójdziemy bardziej na bogato. Ale coś tu się nie tak stało z podłogą. A ja chyba wiem co nawet. O, no tak lepiej na pewno. Dobra. To... Czy to jest tu sens dawać? Nie wiem. Dam na razie tutaj. O, i tu może jeszcze jakieś lustro damy przed... Trochę to jest niebezpieczne ogólnie, nie róbcie, nie patrzcie się w lustro. <laughs> Jak śpicie. Jakieś duchy niby przychodzą i e, możecie się zlać w galoty po prostu. <laughs> Nie no, nie słuchajcie mnie. Lustro stojące. Nie, ono mi się z drugiej strony nie podoba chyba za bardzo. Jest tylko takim... No też jest białe niby. Ale nie, tak jest okej, a to mi się strasznie podoba. Ogólnie to lustro. Eee, będzie to dobre, będzie to dobre. Dobra, lampa tutaj na chwilę. Dywan. No powiedzcie, czy to nie wygląda super. Myślę, że okej. Dobra, teraz salon. Fajnie by było, jakby to był jakiś inny kolor ściany, ale mniej więcej wiem, jaki chcę telewizor. Chcę ten na pewno. Ale niżej troszkę. Aha, tak to tu wygląda. O nie, teraz z okna dachowego będzie widać kibel. Nie! Dobra, nie wiem jeszcze, co z tym zrobię. Może będzie po prostu podgląd z lotu ptaka i tyle. Po prostu trudno życie. Tak, trudno. Przynajmniej mam nauczkę, żeby najpierw zrobić w środku ściany, a potem ewentualnie dach i takie rzeczy. Przynajmniej w takich małych domkach, bo duży domek to jeszcze by się jakoś to ogarnęło, nie? Ale mały domek? Ja nie wiem, po prostu nie ma opcji po prostu, żeby to wyszło. Myślę, czy by użyć znowu tych modułowych y, kanap, znaczy może coś takiego by pasowało do łóżka, ale mm, nie wiem, czy mi na tym aż tak bardzo zależy, więc może jednak spróbuję z tymi modułowymi kanapami. Nie wiem, jaki kolor wybrać. Ej, te są całkiem ładne. Podobają mi się te nóżki w ogóle. W ogóle te kanapy mi się bardzo podobają, jeżeli o to chodzi. No te białe też niby są fajne. O, to też jest fajne. Ej, ten, ten... Ja nie wiem, ja lubię takie pudrowe, różowe kolory, dziwne. Uwielbiam w ogóle kolorowe rzeczy. Mm, dobra, niech będzie to. Jezu Chryste.
A czekać, może zamiast narożnika to dam to tutaj, to tutaj. <laughs> Haha, dobra, tu nie będzie można usiąść, ale mam to gdzieś. <laughs> Najważniejsze, żeby wyglądało. Dobra, i tutaj to tak zrobimy. W sumie troszkę dziwnie to wygląda, że chociaż... A, gorzej nie będzie. Gorzej nie będzie. Stolik. A może jednak białe to zrobimy? Eee, myślę, że nawet lepiej. Tu nie. Aha, i zastanawiam się, czy tu wrócić te, te zasłony. Przynajmniej tak. Może. Telewizor też trochę zmniejszę. Tak. Ja myślę, że spoko. Jeszcze to trochę przesunę, żeby mi na tą firankę to tu nie wchodziło. No, tutaj jeszcze jakąś szafkę z jakimiś pierdzielnikami, pierdołami. A może... O, ej. Patrzcie, nawet kominek nam się tu zmieści. <laughs> Ej, serio. Chyba go zostawię. Może taki bardziej ciężko mi określić, ale chyba jednak ten. Ten mi się bardziej podoba, bardziej to pasuje moim zdaniem. I tak to damy wyżej. I jakieś pierdzielety. Nie wiem, czy mi się tu zmieści jakaś pierdoła, tak szczerze mówiąc. Ogarka nie będę dawać. O, jakieś zdjęcie. Kasety. O, to na pewno muszę dać tutaj. Tak, i te buty też rzucę tutaj. Myślę, że okej, to wygląda. Dobra, czy coś tu jeszcze dajemy? Chyba nie bardzo. Dobra, tak się prezentuje salon. A tu jeszcze miałam rzeczy do salonu. Są to jakieś takie magazyny. A te kwiatki? Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Okej, a kolory? A jakiś inny? O, może te będą dobre. Myślę, że salon wyszedł bombastycznie i w ogóle pięknie. Zastanawiam się, czy dawać tu jakiś dywan. Może zobaczę, jakie mamy opcje. Ten jest mały. Ten jest niby większy. A on nie ma takich kolorów fajnych jak ten. O! Idealnie. I to dam tutaj. I jest ślicznie. Drzwi do łazienki. Nie wiem, czy robić je od kuchni. Raczej tutaj może, bo chcę tu zrobić jeszcze biurko. Albo tutaj, albo tu. I to by było wszystko, ale nie wiem. Dobra, zróbmy, zróbmy te drzwi. Zróbmy je na razie tutaj. Tylko jakie? Może te po prostu. A biurko może być też na jedną kratkę, nie? Przecież nic się nie stanie, tak? Mam takie, może będzie ładne. Zobaczymy. Ściany mniej więcej y, wiem, jakie wybiorę. I to będą okładziny i to będą te. Tak. I podłoga to będzie ta sama, co jest w kuchni. Dobrze. I teraz tak. Łazienka. Prysznic. Dobra, jednak wejście będzie od kuchni.
Tak, tu będzie prysznic. Kurde, no nie wiem. Nie wiem, czy to dobrze robię. Boże, trzeba nam kibel i umywalkę. Kibel, kibel jest, umywalka jeszcze jakaś. Wiem już, jak to zrobię. Kto bogatemu zabroni? Kto powiedział, że tak nie można? Kto powiedział, że nie można zrobić... No ja powiedziałam. Ja powiedziałam. No nie, to tak nie może być. Nie podoba mi się to w ten sposób. Kurzę się zaraz. Robię własny prysznic po prostu i tyle. I tu będą kolejne drzwi. Z dodatku spa. Dzień spa. Czy to jest wysokie? Nie. To jest to, jest to co ja chcę. Tak, to będą te. I tu będzie okno. O, słyszycie eko? Czy nie? A dzień spa? Nie no, kto to widzi zresztą. <laughs> Dobra, i weźmiemy zlew jakiś mały, żeby się tu zmieścił. Kompaktowe wnętrza. Aha, tu jest tylko jedna. I ona jest dość duża, więc chyba jej nie użyję. One są wszystkie duże strasznie. Ej, ja nie wiem, czy to wyjdzie tak, jakbym chciała. To jest za duże. To jest wszystko za duże. Mam nadzieję, że się zmieszczą. Jak będą tu chodzić, że to będzie wszystko funkcjonalne. Oczywiście jeszcze to wszystko przetestuję, bo chcę też e, sprawdzić, czy właśnie jest funkcjonalne i chcę też zmienić kolor świateł na jakiś ładniejszy, a na razie... Aha, ale tu nie może być, bo znowu... Znowu nie będzie lustra. A czy musi być lustro w łazience? No fajnie by było, ale nie wiem, załamanie. Ej, ale oni koło tego kurde nie przejdą, no. Nie ma opcji nawet takiej. Czy ja sprzedałam kibel właśnie? No patrzcie, jakie to jest ogromne. Nie ma opcji takiej nawet. Czy można wejść do prysznica, jak są tak drzwi? Ja nie wiem tego, serio. Mam nadzieję, że tak i że nie można tego zrobić lepiej po prostu. To zostaje tak i idzie tutaj jeszcze lustro. I oświetlenie jeszcze. Myślę, że ciekawie to wygląda. Ale może zrobimy tak. Tak, to będzie miało oczywiście inny kolor niż teraz świeci. I jeszcze biurko. Nie mamy tu drzwi, więc może być biurko na dwie. Tylko trzeba jakieś fajne wybrać. Jakieś zgrabne na pewno. I pasujące do całej reszty. To mi się podoba w sumie. I nie jest aż takie wielkie. Zmienimy jeszcze kolor. Jak będzie w ogóle takie, żeby mi pasowało. Mm, nie, nie ma za bardzo. Czy to będzie tu dziwnie wyglądać? Troszkę tak. O, o, czekajcie, ale... To znowu bardziej wygląda jak toaletka, nie biurko. A raczej nie. To jest znowu duże. Raczej nie chcę szklanego. No powoli kończy mi się wybór. To by pasowało nawet do tych mebli. Tylko muszę zmienić kolor. Nie wiem, nie wiem, może zostanie. A to? Mm. Mm. No i pięknie. Okej, krzesło. Teraz jakieś światełko na to, jakąś lampkę. No może i nawet taką.
I jakiś obraz tutaj. Czy tu jakąś wcieraczkę dajemy? Może by było całkiem fajnie, gdyby była jakaś godna uwagi. A może sobie daruję tą wcieraczkę? Myślę, że tak jest okej. No to chyba by było wszystko. W nocy to wygląda tak. I zaraz tu wrócę, wprowadzę Sima, zmienię te kolory świateł i zobaczymy. Aha, tu jeszcze miałam poukładać te rzeczy. Dobra, to gdzie tutaj? Te cytryny? Nie wiem, gdzieś, gdzieś coś, coś, coś się wymyśli. Coś się wymyśli. Tak, to wypieprzę teraz stąd. Tak, noże tutaj. I teraz ten obok i może cytryny przed. I tu może jeszcze coś powiesić. To jest milenialskie. Łazienka jest ciasna. Sypialnia. Ej, myślę, że całkiem ładnie wyszło. Tu lustro jest ładne. Fajnie to wygląda. I salon. I nawet jest miejsce, żeby zjeść. Myślę, że dobrze wyszło. Szczerze, traciłam wczoraj nadzieję, że to wyjdzie. Jeszcze trzeba nam zrobić ogród. Ale to już będzie najmniejszy problem, mi się wydaje, bo no tutaj całkiem to dobrze wyszło. To mi się bardzo podoba. W sumie nie wiem, po co to tu jest, bo nie ma miejsca na to dziecko. Chyba że, nie wiem, zrobimy jakąś klatkę na zewnątrz. Albo piwnicę, o. Tylko że nie mam gdzie tu dać. No może tu by się drabina zmieściła, ale nie wiem. Zobaczymy jeszcze. <laughs> Nie no. A raczej nie, ale od biedy może być. Dobra, wprowadzę tu szybko sima jakiegoś i zmienię te światła i pokażę, jak to wygląda już finalnie. Ej. Co myślicie o tym zegarze? Kolor chyba zostawię biały. Ej, no nie, jest, jest przyjemnie. Tu jeszcze bym coś powiesiła. Zaakceptuję to po prostu. Niech to tak jest. Brakowało tam czegoś, powiesiłam i niech tak zostanie. Tu jeszcze... Yy, może... Jezus Maria, szklanka poleciała prawie. Czy coś jeszcze tu można wsadzić? Na pewno coś można tu wsadzić. No, pozostawię to do oceny publice, tak? Nie wiem, czy tu coś będę dawać. Może to usunę. Jeszcze nie wiem. Dobra, idę zmienić te światła. No więc tak się prezentuje już domek z zewnątrz. Tak. Tutaj jest ym, tylny ogródek, tu można pranie powiesić. Tu jeszcze nie jest zrobione. Tu jest bajoro. I tak, okno dachowe, sypialnia, salon. Tutaj drzwi frontowe, kuchnia i łazienka. No i teraz będziemy się tutaj brać za ten ogródek. Okej, więc najpierw zrobimy sobie ścieżkę. Hmm, zastanawiam się nad basenem i myślę, że zrobię basen. Mhm. Te kamyczki tutaj pomalujmy koło basenu.
Dobrze, może jakieś roślinki tutaj wciśniemy teraz. Czy dajemy tu jeszcze jakieś drzewo? Można by było w sumie jakąś palmę, nie? Zobaczymy, jakie tu są palmy w ogóle. Okej, super. Myślę, że się wtapia w tło. <laughs> Krzaki. Zastanawiam się, co tu włożyć do tego. Tak, myślę, że git. Teraz spróbuję zrobić tutaj wokół basenu tą część. Dwa leżaki. I zastanawiam się, czy tutaj robić miejsce na jakieś ognisko, czy coś takiego. I teraz kanapy. Dobra, teraz muszę jakieś kafelki tu dać. Może to po prostu dam. O, teraz jeszcze poprawimy te... Przydałby się tu jeszcze bar, ale nie wiem, czy nam się zmieści. Był taki na jedną kratkę na pewno. O.
Tu brakuje jakiegoś oświetlenia. Jeszcze rzeźby zobaczę. Okej. A więc tak aktualnie się prezentuje ten ogródek z tyłu. I zaraz zmienię jeszcze oświetlenie na kolorowe i będzie już gotowe w zasadzie. A jeszcze światła w basenie muszę zmienić. No więc domek już jest skończony w całości. Przejdziemy się teraz po nim. Tu jest nasze bajorko. Są drzwi wejściowe, wieszak na pranie i taka drabinka do zabawy. Tutaj jest wejście do naszego domku. Jest szafa, wieszak na ubrania, komoda, buty, salon, takie małe biurko, sypialnia i kuchnia. No i oczywiście łazienka. I teraz pokażę Wam, jak wyszedł ogródek. A więc ogródek prezentuje się tak. Tutaj mamy wyjście z niego, wyjście na ogródek. Tutaj jest basen. Koło basenu mamy leżaczki. Tutaj mamy takie palenisko i ławeczka. Cały ogródek prezentuje się tak. I tutaj jeszcze pokażę domek. Tak, i zmniejszyłam to okno dachowe, żeby nie było widać tej łazienki. Mam nadzieję, że podobał Wam się yy, odcinek i że widzimy się w następnych odcinkach. Moim zdaniem yy, domek finalnie wyszedł pięknie, jest bardzo klimatyczny, te kolory robią swoje. No i to gwieździste niebo w, w sypialni właściwie. Kuchnia też wyszła całkiem okej. No i łazienka też jest bardzo klimatyczna. Jeżeli Wam się podoba, dajcie mi znać w komentarzach i widzimy się w następnym odcinku.